Prosty test, dzięki któremu sprawdzisz, czy ktoś cię obserwuje. Zastanawiałeś się kiedyś, czy lustro w twoim hotelowym pokoju to na pewno zwykłe lustro, a nie lustro weneckie? Dzięki tym trikom łatwo to sprawdzisz i poczujesz się bezpieczniej podczas podróży, wiedząc, że nikogo nie ma za szybą. Pierwszy sposób, który warto znać, to test z palcem. Przyłóż palec do powierzchni lustra. W normalnym lustrze zobaczysz, że pomiędzy palcem a jego odbiciem jest przerwa. Jeśli jednak dotkniesz lustra weneckiego, twój palec i jego odbicie będą się stykać, nie pozostawiając żadnej przestrzeni. Od razu rozpoznasz, z jakim rodzajem lustra masz do czynienia. Inną metodą jest użycie pisaka. Narysuj kreskę na lustrze i spójrz na nią pod kątem. W przypadku zwykłego lustra zobaczysz dwie kreski, tą, którą narysowałeś, i jej odbicie. Jednak jeśli zrobisz to na lustrze weneckim, zobaczysz tylko jedną kreskę. To kolejny sposób, który może ci pomóc rozwiać wszelkie wątpliwości. Dzięki tym prostym technikom możesz zawsze upewnić się, że masz pełną kontrolę nad swoją prywatnością. Włóż monety do zlewu w hotelu. Podobno sporo turystów tak robi. Ten genialny patent pokazał mi były pracownik obsługi hotelowej. Łazienka w pokojach hotelowych w kilku szczegółach różni się od tej w domu. Choć na pierwszy rzut oka wygląda podobnie, to okazuje się, że zlew jest ograniczony w swoich funkcjach. Zwykłe monety sprawią, że korzystanie z niego będzie o wiele łatwiejsze. Jeśli w twoim hotelowym pokoju nie ma pralki, prawdopodobnie do przeprania ubrań użyjesz zlewu. Niestety zlew w hotelu nie ma korka. Jest to zrobione ze względu bezpieczeństwa. Brak korka minimalizuje ryzyko zalania pokoju. Zwykłe monety i worek mogą go zastąpić. Wystarczy położyć worek na zlewie. Następnie ułożyć kilka monet na jego powierzchni, tak aby przykryły odpływ. Tym sposobem zrobisz prowizoryczny korek, który bez problemu pomoże ci napełnić umywalkę. Przepranie i namaczanie w niej ubrań będzie proste. Ten trik stosują podróżnicy na całym świecie. Genialne, prawda? Gdy tylko wchodzę do pokoju hotelowego, wkładam walizki do wanny. Możesz się ze mnie śmiać, ale ta zasada chroni mnie przed poważnymi problemami. To dobry nawyk, który warto stosować podczas wakacji. Zwłaszcza gdy nocujemy w hotelu, w którym nigdy wcześniej nie spaliśmy. Wiele osób zaraz po wejściu do pokoju kładzie walizki na podłodze lub łóżku. Zaczyna wyciągać z nich ubrania i wieszać w szafie. To ogromny błąd. W pokoju mogą być niewidoczni goście, którzy mogą zagnieździć się w twoim bagażu. Mowa tu o pluskwach, które plagami występują w miejscach, gdzie przewija się sporo osób. W materacach i obitych meblach mogą żyć pluskwy, które przywiózł poprzedni lokator. Sprzątanie pokojów zwykle jest powierzchowne.
zwłaszcza w hotelach z dużym obłożeniem. Gdy wchodzisz do pokoju, pierwszą czynność, którą powinieneś zrobić, to wstawienie walizek do wanny lub prysznica. Jest to miejsce najdokładniej czyszczone przez obsługę. Następnie sprawdź czystość materaca, podnieś go i zobacz, jak wygląda łóżko pod nim. Zajrzyj do szwów materaca, stelaży i zagłówka. Pluskwy uwielbiają przebywać w wąskich szczelinach. Jeśli nie zauważysz nic podejrzanego, dopiero wtedy wyjmij walizki z wanny. Przewiezienie tych robaków z wakacji może cię sporo kosztować, dlatego warto poświęcić te kilka minut na ten test. Choć wygląda dziwnie, to może zaoszczędzić ci sporo problemów. Przed podróżą samolotem zawsze owijam walizkę folią. Dzięki temu unikam dużych problemów. Robię tak od kiedy zaprzyjaźniona stewardesa mi to pokazała. Powody są zaskakujące, a przy tym zaoszczędzisz kilkadziesiąt euro. Trend na owijanie bagażu jest coraz bardziej popularny i widoczny. Coraz więcej osób jest świadomych niebezpieczeństwa. Folia spożywcza na walizkach zapewni ci większe bezpieczeństwo. To nie tylko ochrona przed uszkodzeniami. Chociaż faktem jest, że folia zapobiega wszelkim zadrapaniom i pęknięciom. Na pewno też pakowaliście kiedyś walizkę na maksa. Dzięki owinięciu folią walizka nie pęknie i wasze rzeczy się nie rozsypią. Ale tak naprawdę folia chroni przed kradzieżą rzeczy, które się w niej znajdują. Nawet przy zabezpieczonych zamkach ktoś może ją otworzyć zwykłym ołówkiem. Jeśli nie masz walizki z odwróconym zamkiem, takiej jak ta, można to zrobić bez problemu. Wystarczy, że wbijesz ołówek pomiędzy ząbki zamka, a walizka bez żadnych uszkodzeń zostanie otwarta. Wtedy łatwo można z niej wyjąć różne rzeczy. Dzięki folii nikt tego nie zrobi. Dodatkowo, jeśli owiniesz walizkę w domu, zaoszczędzisz około dwadzieścia euro, bo tyle kosztuje owinięcie jej na lotnisku. Ten symbol na bilecie lotniczym oznacza problemy. Podróżujący samolotem woleliby go unikać. Cztery litery S, które są wydrukowane na karcie pokładowej, to znak, którym posługują się lotniska. O co z nim chodzi? Został on wymyślony przez Administrację Bezpieczeństwa Transportu w Stanach Zjednoczonych. To system selekcji pasażerów. Jeśli dana osoba ma cztery litery S, to znak, że została wybrana przez pracowników lotniska lub losowo. Od razu może spodziewać się, że jej wejście do samolotu będzie opóźnione o nawet trzydzieści minut, ponieważ zostanie poddana szczegółowej kontroli osobistej.
Jej bagaż podręczny również zostanie przeszukany. Jest to standardowa procedura. Często podczas kontroli wymagane jest zdjęcie niektórych części garderoby. Dodatkowo może zostać pobrany wymaz z dłoni, który sprawdzany jest na obecność materiałów wybuchowych. Z pewnością nie jest to powód do stresu. Niestety, może być irytujące, zwłaszcza gdy ktoś jest zmęczony lub spóźniony na swój lot. Dlatego zawsze warto z wyprzedzeniem wybierać się na lotnisko. Jeśli zauważycie symbol kilku esek na swojej karcie, nie odkładajcie pójścia na kontrolę na ostatnią chwilę. Ten trik z butelką to sposób złodziei, dlatego uważaj, jeśli zobaczysz jedną z takich butelek włożoną pod karoserię samochodu przy kole. Takich incydentów wciąż przybywa. Pomysłowość złodziei jest coraz większa. Sposób z butelką to jedna z wielu ich metod na kradzież auta. Wystarczy im pusta butelka po napoju, nie potrzebują nawet twoich kluczyków. Jeśli więc zauważysz, że przy kole utknęła taka właśnie butelka, bądź czujny i uważaj. Złodzieje w ten sposób chcą ukraść twoje auto. Dzięki butelce dostaną się do twojego auta bez kluczyków. Liczą na to, że nie zauważysz tej butelki. To im wystarczy, by dostać się do twojego samochodu i cię okraść, czy nawet ukraść auto. Złodzieje są na tyle sprytni, że umieszczają najczęściej tę butelkę na kole od strony pasażera. Jeśli podróżujesz sam, rzadko podchodzisz do auta od tej właśnie strony. Wszystko po to, abyś jej nie zauważył. Wtedy nieświadomy sytuacji i zagrożenia otworzysz samochód i wsiądziesz do niego. Odpalisz silnik i ruszysz. Kiedy zaczniesz odjeżdżać, zaklinowana butelka między karoserią a oponą sprawi, że usłyszysz dziwny hałas. W tym momencie na pewno wyjdziesz z auta zobaczyć, co się stało. I na to właśnie czekają złodzieje. Prawdopodobnie nawet nie zgasisz silnika i nie zabierzesz torby czy innych rzeczy z samochodu. Kiedy wyjdziesz zobaczyć, co wydaje takie dziwne dźwięki z drugiej strony samochodu, złodzieje po prostu do niego wsiądą i odjadą. W najlepszym przypadku zabiorą tylko twoje rzeczy osobiste, korzystając z tego, że zostawiłeś otwarte drzwi. W obu sytuacjach jest to przykre doświadczenie. Dlatego zachowaj czujność i ostrzec też znajomych przed takim sposobem złodziei na butelkę.